Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Woyt i zapraszam na kolejny odcinek z Rusta. Słuchajcie, w domku sobie tutaj, e, bo nagrywam odcinek po odcinku praktycznie, a zrobiłem sobie tutaj, e, zablokowałem sobie klucz, bo ostatnio mi ktoś radził, żeby sobie skrzynię zablokować, w sensie autorkę kluczem. Tu sobie wrzuciłem po prostu i odgrodziłem się ściankami. Nie wiem, to i tak nic nie da, bo jak tu będą rajdować, to i, i tak zrajdują. Ale coś tam człowiek się odgrodził, bo nie wiadomo, które będą rajdować. A my lecimy na poszukiwanie złomu, by móc się nauczyć semi-automata i reszty głupot. Kurde, ten koń mnie tu straszy. Coś czuję, że się tutaj, tu gdzieś wysypie. Biegając. Bo to jest na sto procent pewne. Hmm, właśnie, tam się przebiegniemy. Musimy być ostrożni. To też jest domek, kurczę. A nie, tam miałem iść właśnie. Może ta skrzynia... Czyli tu czy tam? To tam, pomyliłem się. Czy tam iść? Nie wiem, czy ktoś tu się podbudowywał, żeby sobie wskoczyć? Czy ktoś tam coś buduje? A nie, tu chyba sobie wskakiwali. Siarka bierzemy na naboje. Okej. Bumble w akcji. Bumble Void. Ostrożnie musimy biegać, bo kurde ja z moim Thompsonikiem na odległość nie mam szans. Pierwsze nazbieram ile się da rzeczy głupot, później pobiegnę tam na outpost, znaczy na ten, na to tam, tą, tą platformę tam, żeby sobie przerobić. A tu też jest przerabiarka chyba. Aha. Ciekawe, co to jest za zejście tam. Wiecie, że jestem jeszcze ślepy, nie? Do tego. Jest tu, jest tu przerabiarka, ej. Nie ma już tej skrzyni. O. Bo nikt już tego nie zbiera oprócz mnie, debila. To za... Aha, myślałem, że jakiś alarm.
Wszystko damy do... Z... Nic więcej tu nie ma. Bezpiecznik, ale nie wiem po chuj ten bezpiecznik. Po kiego grzyba? Nie przeklinaj, łysy. Czekać, jeszcze tu coś musiało być. Jak coś jeszcze gdzieś tu przegrzebywałem, czy nie? Oj, tam jest z róże coś, kurde, ale jestem tak na otwartym polu, że zostanie dzban, nie? W dzban dostanie to jest pewne. Ale to jest żarcie tu będzie, ta? Dobra. Nic specjalnego. Dobra, lecę tu do tej, tego pomieszczenia jeszcze. I wrócę się tu poprzerabiać. Ra, ra, ri, ra, ra, ra. Ra, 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 ra. Ra, ra, ri. Dzień dobry, chciałbym tutaj wejść. Tam jeszcze by szło iść. O, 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 o. Zarobiliście, pany. To mi się podoba. Dobra. Uwaga, bo jestem uzbrojony. Ej, tam jest typ, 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 typ. Tam biegł typ. On jest strasznie agresywny. O, biegnie. Nie wiem, czy mnie nie widział. Cholera. Musimy słuchać. Ty ktoś tu idzie, nie? Wow! Leżysz, śmieciu.
Elo. Mm. Weź se to. I spierdzielam. Elo. Ha, ha, ha. Nie masz ze mną żadnych szans, przyjacielu. A, no nie wierzę. Za późno uciekłem. Kurczę. Ale fajnie, fajnie, zaczyna mi się już tu podobać. Eee... Kurde, no szkoda, już prawie, zdążył dobiec. Ale ja go tam uceluję jeszcze, ja tam, ja się tam przejdę. Ajajajajaj. Mm. Ale jaja. Teraz to jestem w dupie. Bo ja nie mam nic, ja zapomniałem, że muszę stół numer dwa zrobić.
Żeby tam te naboje móc stworzyć. Ale gówno. A po czy pięćset skrapa. No i dupa. Jasny gwint. Idę zobaczyć do ciała, czy coś mi zostało w ogóle. Ale żebym się wkurzył teraz. Mhm. Tu, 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 tu. Widzę swój plecak. A, wszystko mi pozbierał. Co ty? Szkoda, kurczę, bo ten... A, czekał na mnie. No. A to ktoś inny znowu chyba. Hmm. Przebiegnę się na Bambika polatać. Znowu ktoś mnie goni. Charlie teraz. O nie. Ciekawe, czy się będzie czaił na, na moim, moim baz. Nie, to zbieracz. Jakbym miał więcej naboi, to bym sobie go poskładał, a ja nie mam praktycznie nic naboi, nie? Chyba że ryzyk fizyk. Co myślicie? Puść mnie. Szybko, szybko. Mam pięć naboi, co ja z tym zrobię? A ten? To zero.
Nawet hełmu już nie mam, nie? O. Na wioskę rybacką pozbierać rzeczy. Poprze- poprzerabiać złom. Ej. Git. Lecimy. Złom, jak najwięcej złomu. A ciekawe, czy to można się wylogować. Nie widzę ludzi powylogowywanych. Może tu. Loga dać, czy, czy ktoś z ciebie może ktoś coś pozbierać, nie? O. Dobra. Mniejsza z tym. Nie, tu. Gdzie to jest ta przerabiarka? No, wszystko. Hop. O, ktoś tam biegnie, nie? Czy coś tam było? Widziałem coś w cieniu. Ktoś tam biegnął w tym miejscu. On będzie pewnie czeka, żebym poszedł stamtąd, by chciał mnie zabić. To mi się wydaje, bo nie wiem, co to było. Przyczaję sobie na typa. Coś tam mi przebiegło, ale co to było? Chciałbym zdążyć dobiec, wiecie, do, do swojej bazy, która jest tam.
I postawię sobie drugą ten i se e, warsztat numer dwa za ten złom. Za resztę nauczę się trochę rzeczy. Bo mam dziesięć naboi. Jeszcze do pistoletu w razie co, właśnie. Też spoko. Chyba że zrobię, postawię sobie warsztat i nauczę się semi-automata. Bo naboje umiem semi-automat. A później dopiero będę się... Za każdym razem jak mnie zrajduję, to będę się mógł bawić. Tylko dobiec do bazy. Cio. Teraz już muszę się skupić, żeby dobiec. O. Jesteśmy. Dobra. Wrzucę tu. Yy... Tu nie mamy żadnego złomu. Co my tu mamy? Czekajcie, bo generalnie jeszcze bym się mógł udać do, na złom. Rozładuj. Damy naboje tylko. O, cyk. Tu mamy broń. Pistolet tam. Jest ten, na razie mogę biegać. Yy, z tym też bym mógł się na golasa przebiec, jakby nie patrzeć. O, tu mam jeszcze z tymi rzeczami. Bo bym leci na przerabiarkę. osiemdziesiąt dziewięć. Robimy tak. Daj mi ten metal. Stół numer dwa. Yy, czekajcie. Czemu nie mogę zrobić z poziomu drugiego? Fragmenty metalu, metal wysokiej jakości. A, więcej tego, więcej tego. Proszę bardzo. Git. Mhm. Teraz jak to postawić, żeby nie przeszkadzało? Dam sobie to tu. Jak to stoi? Do wykorzystania. Semi-auto właśnie, żeby się nauczyć semi-automata. I git. I wtedy teraz będę ubezpieczony, bo i będę mógł robić naboje i semi-automat.
Zarąbiście. Wolałbym, głupi byłem, że nie nauczyłem się oczywiście, e, że nie nauczyłem się, mm, czego się nie nauczyłem? Thompsona. Thompson to jest lepszy. Wytwarzanie. Mm, metalu zapomniałem. Mm, prochu mam mało. I teraz tak. Co potrzeba, żeby stworzyć sobie półautomata? Nauczyłem się półautomat i co? Korpus broni półautomatycznej, jedna metalowa sprężyna, metalowa wysokiej jakości. Ja tu mam ten korpus, tak? To jest korpus sto. Dobra, czyli jakby coś to umiem sobie zrobić. Teraz najważniejsze, zrobić sobie amunicję do tego, co mam. Czyli to, jeszcze to, zrobić sobie proch. I mam na razie dwadzieścia sześć naboi. Mhm. To sobie zostawię w razie W. Dejmie to. Czemu nie mogę tego używać? A to jest zniszczone. Czy co? Dobra, muszę stworzyć sobie półautomata. Sprężyna, rurka, ta i to. Ten korpus. Metal wysokiej jakości. Hmm. No i słuchajcie. Jest bomba malina. Tak jak mnie mogą rajdować, bo jak mnie znajdują, to i tak... Tak jak mogę sobie dalej tworzyć, nie? Ale naboi. Yy. Tego nie mogę używać, nie wiem czemu. Wyrzucę. I gitara, jest git, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ja sobie tu ten odcinek zakończę. Lecę sobie zbierać metal, trochę ulepszę ten bazę na metal, ale już wam tego nie będę raczej pokazywał. Tak więc ja wam serdecznie dziękuję za odcinek, że siedzicie, że oglądacie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego, hej!